Alpakarnia Poczesna to nie tylko alpaki, również mini zoo z ponad 200 egzotycznymi zwierzętami. W sumie ponad 20 różnych gatunków zwierząt: zebry, flamingi, lemury, surykatki, wielbłądy, osły, papugi, małpki, kangury, kozy i inne. Jesteśmy największą alpakarnią w Polsce, prawie 100 alpak udostępnionych dla gości w całej gamie kolorystycznej. Większość naszych podopiecznych możemy samodzielnie karmić. Zapraszamy grupy zorganizowane do alpakarni Poczesna koło Częstochowy. Organizujemy urodziny, warsztaty lepienia alpak z gliny i ognisko z kiełbaskami dla grup szkolnych i przedszkolnych. W sezonie jesteśmy otwarci codziennie od 10 do 19 bez wcześniejszej rezerwacji. Serdecznie zapraszamy do Alpakarni Poczesna.